Dzień dobry, witam. Już bez kul.
Tak, panią.
Ja widzę właśnie, no widzę, że poprawiły się stosunki w rodzinie, bo ja mówiłem, że to był podział majątku.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie?
Nie, już teraz inaczej zupełnie.
Bardzo nam miło jest spotkać panią dyrektor.
Widzę, że
Ja również się bardzo cieszę.
To wypełniliśmy swój obowiązek ludzki.
Szkoda, że tak deszczem. A, wiem, właśnie wiem.
Byliśmy na cmentarzu, pomodliliśmy się. Położyliśmy naszą wiązaneczkę kwiatów pod tablicą.
Będziemy dbać.
Bardzo jest miło, że jest nie my jedni, a tam już do nas opiekują się.
Aha.
Cóż, nie mogliśmy...
Ja myślę, że jak Państwo będą przyjeżdżać, proszę nam dawać bezpośrednio do szkoły kontakt, bo mnie nie było w minionym tygodniu, ja byłam w Warszawie 3 dni na szkoleniu, ale też przy okazji te wydarzenia, które miały miejsce.
Tak. Dobre, dobre.
I po prostu dopiero tak w piątek po południu, a dzisiaj rano, także tak to wszystko było no, na tyle, co mogliśmy, a moglibyśmy <laughs> więcej, także no.
Tak, choć nie żałoby ogólnopolskiej, państwowej już się skończyły, no wyrażamy współczucie osobiście wam, waszym uczniom, mieszkańcom Piskorowic.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przeżywaliśmy to szczerze we Lwowie, no bardzo, bardzo, to szok, szokująca wiadomość była.
To straszne, straszne.
Oglądaliśmy wszystko w polskiej telewizji, uroczystości, no uroczystości na odpowiednim poziomie, no
To jest tragedia i tych dużych, wielkich władców, wielkich ludzi i tych naprawdę takich zwykłych, którzy
ale to już nic nie zmieni. Tak, tyle ludzi, tyle ludzi. Tak.
Boże, 96.
musieli, bo był grafik, bo była stewardesa, która musiała, bo pilot musiał.
Tak, no ta najmłodsza 20 ili tam
Zwykli ludzie.
3 lata.
3 lata, Jonika jakoś tam,
22, 22, по-моему.
Mhm.
Jonika imię się.
Justyna chyba.
Justyna.
Justyna. Moniuszko.
Moniuszko Justyna, tak.
Tak. Miała córkę niespełna roczną.
Tak.
Także nie zobaczy już mamy.
No a wicemarszałek Sejmu Putra, 8 dzieci.
Tak, bardzo. Mhm.
Боже,
I małżonka nie pracuje, no ja wiele dzieci to ma co robić.
Straszne.
Боже,
I to różne tam.
No tutaj wśród ochrony też był taki młody ochroniarz Nosek. Nie pamiętam.
Aha, no z Biura Ochrony Rządu.
Tak. W minionym tygodniu przed tym wydarzeniem urodził mu się syn.
Tak, tak,
Nie zobaczył ojca.
Боже.
tak.
Także to są ludzkie tragedie takie rzeczywiście, które pozostaną, które tak będą tkwić w tych ludziach, no ale życie musi się toczyć jakoś dalej, więc zobaczymy, co nas tam dalej czeka. Ale tutaj wybory.
Wybory. Wybory.
Wybory.
Po cichutku odejdzie, odejdzie, pamięć zostanie, ale życie, no życie, tak, życie idzie.
Mhm. No musi istnieć, żeby...
Będzie nowy prezydent. Czekamy także z interesem w Ukrainie, kto to będzie.
<laughs> No na pewno.
No, to będzie prędzej, niżeli u nas.
To będzie prędzej.
Na żal.
Ярослав Качинський.
Nie wiemy,
Або
No,
kto będzie, nie wiemy,
невідомо.
tu trudno powiedzieć.
zobaczymy, co nas tam czeka.
Dla Polaków nie ma takiego problemu jak u nas. Nasz albo nie nasz. Tu wszyscy są mniej więcej
Aha.
Всі свої.
nasi. Jest taki nasz, jest taki nasz, jest taki nasz. Na wszelkie smaki, tak?
Aha.
A w Ukrainie jest tak, albo nasz, albo nie nasz. W ogóle nie nasz.
Powoli na Ukrainie tak będzie.
No musi być, no to nie może tak być wiecznie, panie Janie.
No, oczywiście.
Za blisko mieszkamy, żebyśmy od siebie wzorów nie brali, <laughs> więc może będzie dobrze.
Nie, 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 nie. Z nas nie, z nas nie trzeba.
Nie, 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 ale że w drugą stronę, więc może jednak będzie dobrze.
No to cóż można jeszcze powiedzieć? Zapraszamy do Lwowa, może jakaś wycieczka albo coś, to...
No trzeba o tym pomyśleć, zwłaszcza że ja nigdy nie byłam we Lwowie.
Co, naprawdę?
Ну,
Nie.
W Ukrainie?
мусите
Nie.
No to zapraszamy, naprawdę.
приїхати.
Panią Tusk.